Proszę.
Byle do mikrofonu.
Dobrze, dobrze, ale chodzi o to, żeby
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o wniesione...
Do mikrofonu proszę, pani
to
Musi być blisko
skarbnik.
kartele się dogadały i
mikrofonu.
Do mikrofonu, blisko mikrofonu.
zobaczycie, jak to się potoczy.
Jeżeli chodzi o...
Tu mamy drugi.
Ale nie działa, cienko odbiera.
Raz, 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 dwa, trzy, cztery.
O, ten działa, więc na razie go użyczymy.
Jeżeli chodzi o wniesiony wniosek radnych na dzisiejszej sesji, to ogólnie wniosek jest zbilansowany.
Proszę o ciszę.
Wniosek jest zbilansowany. Tutaj radni wnioskują o zmniejszenie wydatków majątkowych o 2 552 000 złotych i wydatków bieżących o 2 667 000 złotych. I deficyt w tym momencie będzie wynosił 4 miliony, wedle tego wniosku, 281 tysięcy złotych. Co do wydatków majątkowych, to może nie moja tu rola, żeby się tak odnosić. Dokładnie, tu są zmniejszone prawie że sporo zadań inwestycyjnych załącznika rocznego, część tylko zmniejszone są kwoty, czy kwoty po zmniejszeniu będą wystarczające, to może tutaj przekażę tutaj panu Skutnikowi, a on w tym czasie się przeanalizuje i wiemy, tak? Natomiast jeżeli chodzi o wydatki, czy można zastąpić obligacje kredytem i pożyczką? Można. W tym momencie należałoby nie całą kwotę tego zadania modernizacja oczyszczalni ścieków na pożyczkę, bo tak nie można, tylko koszty kwalifikowalne, czyli kwota bez wart. Proszę Państwa, ja na dzień dzisiejszy, można na 2 lata, dzwoniłam do Wojewódzkiego Funduszu, będąc tam na górze, upewniłam się, możemy zaciągnąć pożyczkę i na 2 lata, transze będą wypłacone powiedzmy w 17, druga transza w 18 roku. To jest możliwe. Natomiast jeżeli chodzi o tą kwotę tej pożyczki, to nie może być, może być, dzwoniłam, tak potwierdzam.
Oczywiście, bo pani, przepraszam, bo pani wicewójt
Przed chwilą nie, bo też nie byłam pewna, tak jak pan wójt, dlatego zadzwoniłam.
Ale niech pani nie przeszkadza.
powiedziała, że nie można.
No po co pani przeszkadza?
Tego tak, też miałam takie zdanie idąc na górę, że nie, ale zadzwoniłam, upewniłam się, także można, tutaj można.
Mamy program i wiemy.
Więc proszę Państwa, jeżeli chodzi o tą kwotę tej pożyczki, nie będzie ona w pełnej wysokości limitu zadania, bo być nie może. Na dzień dzisiejszy nie odpowiem Państwu, bo dopiero na stronach ministra finansów ukaże się w poniedziałek interpretacja odnośnie i Izby jakiejś Skarbowej odnośnie, to była, bo to będzie wyjaśnienie, odnośnie możliwości odliczania w całości VAT od zadań inwestycyjnych, tak jak u nas w gminie, od zadań, myśmy odliczali w całości VAT od zadań wodociągowych i kanalizacyjnych, bo z tych źródeł mieliśmy przychody, także od tego roku się zmieniło, mamy centralizację podatku VAT i czy w całości będziemy, czy tylko wbrew współczynnikiem, to będę wiedziała dopiero w poniedziałek. Będę miała też taką interpretację prawną od firmy dokładną, czy my będziemy mogli to robić, więc w tym momencie ta pożyczka musiałaby być, no nie wiem, trochę nie 1 700 000, no trochę mniej, ale to jest możliwe, żeby ją tego, więc tutaj w jakiej kwocie to nie wiadomo. W uchwale budżetowej nie musimy zawierać, że to jest pożyczka w jakiejś tam kwocie na tego, tylko po prostu na sfinansowanie właśnie deficytu, tak, budżetowego, tak samo i kredyt. Jeżeli chodzi o kredyt, to on też nie jest brany na konkretne zadanie, tylko w uchwale budżetowej jest zapis na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu. Tu z Państwa wniosku wynika, że planowany deficyt jest 4 281 000 i ja mówię, że nie, że musi być większy, bo wydatki bieżące w takiej kwocie 2 667 000 nie mogą być zmniejszone. Nie mogą być zmniejszone, proszę Państwa, to po prostu jest niemożliwością. Niemożliwością jest zmniejszenie wydatków i tak, może po kolei. Gdzie? Nie można 915. Sprawozdanie za rok 2016, za grudzień. Za grudzień.
Oświetlenie.
Oświetlenie. Łącznik. Łącznik. My tyle po prostu na energię, tam nie ma żadnych wydatków takich, że my jakieś mamy luzy czy coś takiego. Tam są wydatki zaplanowane tutaj u nas w załączniku numer 2 na oświetlenie, wydatki bieżące. Ja Państwu uzasadnię.
Chyba że wyłączymy światło. Nie będzie rachunków.
Ja Państwu uzasadnię, że te wydatki w kwocie zaplanowane, wydatki bieżące 857 100 zł.
W Nowym Gulczewie można wyłączyć. Tam łapa nie jest.
I to są konserwacja i oświetlenie. W 2016 roku wydaliśmy 900.
Niecałe tysięcy złotych. Więc jest niżej zaplanowany plan niż wykonanie roku 2016. Punktów świetlnych nam dochodzi. Mamy umowy, to nie są umowy, że my sobie coś tam, nie wiem, mamy luzy i zawieramy jakieś nowe umowy, negocjujemy. Mamy przetarg na obsługę punktów świetlnych u nas w gminie. To nie są duże kwoty, one nie rosną, ale punktów przybywa. Punktów przybywa, więc tutaj są miesięczne kwoty dokładne na oświetlenie tego, na konserwację i również za energię elektryczną. Tam są jeszcze takie na 4300, dwie takie zaplanowane kwoty, 7000 złotych na opłaty za wyłączenie gruntów pod sieci zajęte z produkcji leśnej. I tam nie ma innych wydatków, więc zmniejszenie tu wydatków nie jest możliwe. Nie jest możliwe.
Kuriozum jest tego wniosku takie, że w punkcie czwartym tego wniosku jest taki zapis. Zmniejszenie planu wydatków bieżących na 2017 rok zostało poprzedzone analizą porównawczą do planu wydatków na 2016. Nie do wykonania, proszę Państwa, jakie było rzeczywiste. Tylko do planu,
Teraz też jesteśmy na etapie planu, panie wójcie.
Proszę nie przeszkadzać.
ale porównują Państwo plan 2017 do planu 2016, a nie wykonanie.
Proszę nie dyskutować.
To jest kuriozum, wie Pani, jak Pani w ten sposób budżet swój w domu analizuje i ustanawia, to gratuluję, powiem Pani, sukcesu.
Napisała pani, a wójt czyta.
Tu na pewno chodzi o to, że to było do planu pierwotnego, bo plan ostateczny będzie mniejszy, jest wyższy niż wykonanie.
Do planu wydatków, plan, nie wykonanie.
Wykonanie nie może być wyższe od planu. I tu pewnie chodzi o to, że to jest plan ten pierwotny. Więc myśmy w ciągu roku zwiększali, bo było za mało na początku roku, bo rzeczywiste koszty to są po prostu koszty energii elektrycznej. To się świeci na naszych ulicach, oświetla nam drogi. Trzeba te punkty konserwować i to też kosztuje. To są nasze punkty świetlne, więc my musimy za to finansować, jeżeli chodzi, a nie energia, tak? Energa, tak? Energa, tak? No więc tutaj nie ma możliwości zmniejszenia, bo zaplanowane wydatki bieżące na rok 2017 są mniejsze niż wykonanie w roku 16. Nie ma możliwości. Następnie dział 900, gdzie nie ma możliwości. Dział 995. Tu Państwo macie w załączniku, w części objaśnieniach do budżetu dokładne zadania spisane, ile co będzie kosztowało. 995. Z czego można zdjąć? Z czego można zdjąć 110 tysięcy złotych?
No, mamy wynagrodzenia pracowników, którzy zajmują się tymi wszystkimi naprawami, czyli jakimiś tam grupa remontowa na terenie gminy. Wydatki na opiekę nad bezdomnymi zwierzętami 108 tysięcy na poziomie roku 16. To są wydatki stałe, miesięczne. Tu naprawdę nie ma co zmniejszyć. Fundusz sołecki nie zmniejszymy. Reszta to są wydatki majątkowe. Czyli mamy wynagrodzenia, grupa remontowa, fundusz sołecki i tyle. I tyle. Tu naprawdę nie ma możliwości zmniejszenia o 110 tysięcy złotych wydatków bieżących. Gdzie jeszcze nie widzę zmniejszenia w zupełności, no to na przykład biblioteka o 30 tysięcy złotych i GOK o 205 tysięcy złotych. GOK ma dotację mniejszą na 2017 rok niż w roku 2016. W roku 2016 GOK tak naprawdę dotacja wynosiła
850.
ile?
850.
Wcześniej. Zaraz sprawdzę. 851 prawie tysięcy złotych na rok jeden, czyli na rok 2017 ma na poziomie tego roku. Ma na poziomie tego roku 850 planowane, plus dochodzą mu nowe zadania. Nowe zadania Orliki, przejął wszystkie świetlice i tutaj będą większe koszty, więc naprawdę mniej na taką działalność kulturalną, sportową i inne takie merytoryczne rzeczy, bo więcej pójdzie na utrzymanie obiektów i całej takiej infrastruktury. Tak samo biblioteka. Biblioteka zostało już i tak mocno, mocno okrojone wydatki. To są wydatki na pokrycie, na bieżące funkcjonowanie biblioteki. Tam są niewielkie...
My już mamy tak oszczędną politykę finansową, że
Tak, tutaj naprawdę jest tych...
Ale też może oddajmy głos, bo to jest bardzo ważne, jak wygląda w Państwa propozycji gospodarka wodno-ściekowa, bo to jest kuriozum. 350 tysięcy, proszę Państwa, na dostarczanie wody jest zadane. Na gospodarkę ściekową 201 kolejne. Dominika tak naprawdę, jeżeli chodzi o wydział, zostaje z kwotą jaka, Dominika?
Na awarie wodne 30 tysięcy, kanalizacyjne 13,5.
Na awarie wodne 30 tysięcy i na kanalizacyjne 13,5 na cały rok, proszę Państwa, na 12 miesięcy. Także jak komuś się w ucho zapcha, jak ostatnio u Państwa Taraszkiewiczów trzeba będzie podjechać, to my będziemy wysyłać faktury na radnych. Bardzo.
No to może.